Temu i temu w autokarze stała się celebrytką. No wiecie, jakby dochodzimy do clou. I teraz zobaczcie, te śmieci niektóre znikają z internetu, jak Magical, bo to jest śmieć, to jest nikt inny. Ja to mówię mu w twarz, nie? Ja piszę mu to na TikToku, że jest śmieciem, żeby zniknął. I on wraca przez TikToka. I on tam jest dalej celebrytą. I co robią inne organizacje, takie jak właśnie powstały po fejmie? Promują go, więc jakby na patologii w Polsce robi się największy hajs. Na ludziach, którzy nie przekazują sobą żadnej wartości. Ja jeszcze raz powtórzę, to jest gość, który teraz znowu ma walki. Jego matka, która była bita, pluta, teraz jeszcze robi na, robią na tych patusiarskich dziewczynach, ta z tym, ta z tym. Jaką to przekazuje wartość tym młodym ludziom? Że co, że można się szmacić od u, młodego, że to jest okej, że na robieniu dupą albo ta, Fagata, Fagata, ta co miała plan A, B, C, D.
Co masz do Fagaty?
Absolutnie nic, a szczególnie szacunku. Więc jakby, <laughs> wiesz, to, to, słuchaj, ona nie wnosi swoją wartością niczego. Żadnych wartości moralnych nie wnosi dla człowieka, no bo kogo pokazuje nam? Silną, niezależną kobietę? Ale jaką niezależną?
A jak oceniasz jej muzykę?
Co oceniam? Muzykę? Znaczy wiesz, to mój pies jak chrapie tworzy lepszy content niż to, co oni nakładają filtrami. Tam nie ma muzyki. Tam jest jakiś bełkot niemerytoryczny, który nic nie wnosi i ludzie pozwalają słuchać tego dzieciom. Na koncerty matki przychodzą z córkami, bo są niepełnoletnie, żeby popatrzeć, jak super sexy c***ka spod Konina, czy jakoś tak. No o czym my tu mówimy?